No i teraz przed nami pierwsza uczestniczka, Monika Bogdanowicz. Ty jesteś historycznym uczestnikiem tego programu. Hit, hit, hurra, otwierasz ty. Jakie to jest uczucie? Boisz się?
No tak średnio się boję i wiem, że no może dobrze zaśpiewam i jestem pewna tego.
Wyglądasz na pewniaka. Podglądaliśmy cię ostatnio troszeczkę. Zobaczmy.
Nazywam się Monika Bogdanowicz, mam 12 lat i mieszkam w Suwałkach. Śpiew to jest moja pasja, bardzo lubię to robić. Mój tata zauważył, gdy miałam 6 lat, że jakoś sobie ładnie mruczę.
Zauważyłem tak jakby coś więcej niż tylko śpiew, że trzyma dźwięki, że to jest takie czystsze i porozmawialiśmy z żoną, że trzeba coś z tym zrobić.
Jestem za mała, mówią mi. Jestem za mała.
Dzięki swojej wytrwałości i pracy będzie nagrywała płytkę, która będzie się nazywała Jestem za mała.
Występ w Hit Hit Hurra to była jej decyzja, nie nasza.
Chcę udowodnić to, że jednak umiem śpiewać dosyć ładnie, może być i że potrafię to zrobić.
Dernière Danse, Monika Bogdanowicz.
Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu commences? Je suis qu'un être sans importance. Sans lui je suis, je peux pas où je l'embûche dans mes draps. L'idée les danses, oublier ma peine immense. Je dois m'enfuir que tout commence. Oh mes douces souffrances.
Wielkie brawa! Brawo, Moniko. Tak, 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 to było fantastyczne. Otwarcie naszego programu. Jakiś to musiał być stres. Stresowałaś się troszkę? A jak cię znam, zdenerwowałaś się trochę? Nie, chyba.
Nie.
No właśnie, tak myślałem, że się nie denerwowałaś. Pięknie zaśpiewałaś po francusku. Znasz? Mówisz po francusku?
Niestety nie.
No to jak to się stało?
Moja mama przetłumaczyła ten tekst na polski oraz jak się wymawia go.
Czyli to jest bardzo istotna uwaga, drodzy jurorzy. Ona wiedziała dokładnie, o czym śpiewa. To nie było tylko odtwarzanie w transkrypcji.
A właśnie chciałam zadać to pytanie. <laughs>
Jesteś gotowa na ich ocenę?
Tak.
Oni nie będą surowi. Mam taką nadzieję. Edyta.
No, to się okaże zaraz. Moniko, masz niezwykły głos, wiesz o tym, nie? Ktoś ci mówił już? Czy jestem pierwsza?
No, trochę ludzi mówiło.
<laughs> Trochę ludzi mówiło. No to ja się dołączam do tej listy, moja droga. Masz naprawdę przepiękny głos. Może warto by popracować nad tymi mocnymi dźwiękami, żeby panować nad nimi troszkę mocniej, nie atakować tak krzykliwie, ale to wszystko, co śpiewasz w tym rejestrze bardzo delikatnych dźwięków, to jest tak śliczne. I to vibrato, to jest... I ty masz 12 lat?
Tak.
Równo?
Równo.
To jesteś w wieku mojego syna. Może, znaczy nic nie sugeruję, ale wiesz, on...
Próbujesz coś łączyć?
No ale drodzy państwo, no taka śliczna, no, Matko Święta, no.
To prawda, tak. Bartku.
Monika, to jest problem, żeby o tym mówić, bo ty wiesz, że było super. Ty zrobiłaś to tak, jak zwykle robisz. Ty zrobiłaś to tak, jak na co dzień. W ogóle wciąż nie mogę uwierzyć, że twój głos ma 12 lat. To jest też coś niesamowitego.
Niesamowita, naprawdę.
Ale znam pułapki tak mocnych głosów jak twój. I teraz powiedz mi szczerze, gdyby to było trochę wyżej, gdyby cię wsadzić na taką minę, to zaczęłabyś krzyczeć, czy może musiałabyś to złamać? A może wybrałabyś tą trzecią drogę, którą wiem, że ma twoja idolka Ariana Grande. Wiem, że lubisz jej słuchać, to bardzo, bardzo dobrze. Oby tak dalej, jestem zachwycony, absolutnie.
Hirek?
Chciałem ci, Monika, zapytać, czy znasz jeszcze innych wykonawców francuskich?
Nie bój się go, on tak groźnie tylko mówi. No spokojnie. Czy znasz innych wykonawców francuskich?
Ja jestem bardzo pokojowo nastawionym człowiekiem do życia. Peace. Peace, pokój. Tak?
Niestety nie znam innych.
Nie znasz innych. To ja ci pokażę To jest pani, którą koniecznie musisz poznać. Edith Piaf. Chyba największa śpiewaczka francuska, jaka żyła. Ale chciałbym zwrócić twoją uwagę jeszcze na kogoś, na mój ulubiony
Jacques Brel?
A ty masz jakieś winyle?
zespół francuski, który grał przed wojną i nazywał się Hot Club de France, a
Bo ja zapomniałem. Ja zapomniałem.
Ty masz takie płyty.
liderami byli Django Reinhardt i Stefan Grappelli. I stworzyli nieprawdopodobną muzykę. I klimat tej muzyki jest właśnie też w tej piosence. I wydaje mi się, że ty nie znając kompletnie, ale to kompletnie tych rzeczy, jakby poczułaś klimat tej muzyki.
I tego się bałem.
Wielki szacunek mój dla ciebie za to. Naprawdę szacunek wielki.
Dziękuję.
Poprosimy o oceny, przypominam, w skali dobre, świetne, a może uznacie ten występ za hit, Edyta.
Uważam, że to było świetne.
Świetne od Edyty. Hirek?
Dostajesz hita ode mnie.
Hit od Hirka dla Moniki. I Bartek.
To było świetne.
To było świetne, czyli Edyta świetne, Bartek świetne, Hirek hit, 10, 16 punktów dla Moniki Bogdanowicz. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
I biegnij za kulisy.
Ale super. I delikatnie, i mocno. Świetnie sobie poradziłaś. No ale jak jurorzy, mów.
Są bardzo mili.
No, a Artur Orzech?
Bardzo wyluzowany, miły, no.
Wyluzowany.